Siemano ekipa, witam was serdecznie, Tutti Frutti było, teraz przyszła pora na Zero Sugar Lemon, wielki powrót. I co do tego wiążę wielkie nadzieje, dlatego że jak dobrze wiadomo, moi drodzy, yy, napoje cytrynowe są jednym wielkim, według mnie niesamowitym tematem, po prostu samym z siebie. Czy to cukrowe, czy to niecukrowe. Dobra, no nie będę już za bardzo zachwalał, no bo są też inne kategorie, które są lepsze. Dajmy na to wiśnia, dajmy na to winogron, to też są dobre kategorie, no dajmy na to również fruit punch. Ale kurde, cytryna też jest takim, można powiedzieć, świetnym, świetną odskocznią, o. I kiedyś ta Fanta Zero Sugar była po prostu w Polsce, nie była Zero Sugar, była oczywiście full cukrowa. Pamiętam, że ona była po prostu przegenialna. W Actionie, czy nawet nie w Actionie, w Dealzie pojawiła się takowa Fanta Zero Sugar, czy nawet na stronkach importowych i ona w puszce o swojej cenie, oczywiście w Żabce można też dostać ją w puszce. Yy, klasycznie jak nasze Doktory Peppery w naszej edycji. Tak i również ta Fanta pojawiła się. Co do etykiety nie będę nic mówił, to jest bardzo standardowy design. To jest tak naprawdę design Fanty, ale kurde, etykieta zmienia kolor na, z pomarańczowego na żółty. Przejdźmy do składu, do wartości odżywczych i będziemy wtedy rozmawiali. Yy, więc co, woda, dwutlenek węgla, sok cytrynowy zagęszczonego soku, nie, z koncentratu soku cytrynowego jeden procent, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy, cytryniany sodu, sub-, substancje słodzące, o tutaj będzie, ja już widzę aspartam, bardzo fajnie, ale jeszcze acesulfam cyklaminiany i dopiero aspartam, dobrze, przeciwutleniacz kwas askorbinowy, substancja konserwująca sorbinian potasu, stabilizatory E czterysta czternaście, E czterysta czterdzieści pięć, naturalne aromaty cytrynowe z innymi naturalnymi aromatami i karoteny jako barwnik. Yy, wartości odżywcze dwieście pięćdziesiąt, to mamy osiemset pięćdziesiąt. Wiecie co, ja jednak to chyba obliczę. Powiem wam, że po chwili namysłu, również po zrobieniu zdjęcia, postanowiłem, że zrobię tak. Podam wartości odżywcze na dwieście pięćdziesiąt mililitrów i wartości odżywcze w całości. Bo wątpię, żeby ktokolwiek wypił to całe na raz. Jeżeli się nie nazywa na przykład Badlands Chuck. dwieście pięćdziesiąt mililitrów wartości odżywcze to pięć kilokalorii, wszędzie zera i piętnaście setnych grama soli. Na całą butelkę osiemset pięćdziesiąt mililitrów przypada czterdzieści dwa i pół kilokalorii i jeden i dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcznych grama soli. Więc No otwórzmy to i sprawdźmy. No bo no kurde, no... Jeszcze raz ponawiam to pytanie, kto by był taki po prostu niesamowicie badlandsczagowy, żeby wypić całą tą butelkę naraz? Ja próbowałem kiedyś i tylko przy niegazowanych napojach mi się udawało. Ja nie wiem w ogóle, jak robią to ludzie, że no wypijają te wszelkiego rodzaju napoje gazowane. O to mi chodzi, bo niegazowane to essa. Gazowane. Na raz. O wiecie, że tak biorą i parę sekund napoju nie ma. O, albo ten typo, co w sekundę wypił całe pół litra wody, czy tam ile tam było. No, ale to było akurat, kurde, wiecie, parcie, on ścisnął tę butelkę, to wszystko poleciało prosto do żołądka. Ja nie wiem, co potem było. Ja nie chcę nawet w to wnikać, ale... Ja pier... Ale jak on to zrobił? On wziął butelkę i cyk, zu! A ten napój to kurde nie wiem, wepchał to sobie do gardła, czy o co chodzi? Ty no, nie wiem, ten chłop mnie naprawdę zadziwił. E, spróbujmy po prostu tego, najpierw poczujmy zapach i kolorystycznie, jak widzicie, to jest taki kolor klasycznego napoju cytrynowego. Nie zaskoczę was, jeżeli powiem, że pachnie bardzo podobnie do wszelkiego rodzaju napojów cytrynowych, typu dzik cytrynowy, typu Monster Ultra Citron, typu... Jest to jak najbardziej zapach napoju cytrynowego, każdego jednego. Spróbujmy tego i sprawdźmy, czy to będzie najlepsza po prostu fanta na świecie. Czy przypomni mi tamtą fantę po prostu, którą też piło się dużo. Ogólnie, kurde, tyle jest powrotów ostatnio, po prostu wow! Pepsi Twist wróciła, ja już nie wiem, ile tego kurde wypiłem. Yy, ogólnie to wersji zero cukru, ale cukrową też się czasem piło. O! O, ho, ho! Wspomnienia wracają. Ale to nie jest ten charakter, co był tej cukrowej wersji. Nie wiem czemu, ale czemu te wszystkie napoje o smaku cytrynowym, w sensie inaczej, te wszystkie napoje po prostu o smaku jakimś innym, na przykład Fanta o smaku pomarańczowym, kiedy okazuje się, że robią ją o smaku cytrynowym, smakuje po prostu o niebo, po prostu, no niebo a ziemia. Jak oni to robią? Albo Pepsi Twist. Ja bym ją wolał, kurde, w każdej wersji, o każdej porze. No pewnie za pół roku ją wycofają. Patrząc na to, co zrobili z Pepsi Blue.
W sumie wiecie, ja też kurde porównuję te napoje od Pepsi do napoju od Coca-Coli. To jest też kurde złe porównanie. Ale ło! Jest czuć, że to jest napój słodzony aspartamem. To po pierwsze. Po drugie, mamy tutaj jak najbardziej napój cytrynowy, bardzo zbliżony samym smakiem do tych wszystkich napojów cytrynowych Zero Sugar, które miałem do tej pory. Tylko tutaj jest właśnie ten aspekt aspartamu, który jest po prostu bardzo charakterny w smaku, który zmienia diametralnie jakikolwiek chcielibyście napój, zmienia on po prostu w napój smakujący dietetycznie po prostu. Ja lubię też bardzo używać tego określenia Caffeine Mana do tych wszystkich aspartamowych produktów, że one strasznie po prostu smakują dietetycznie, no bo jak dobrze sobie przypominacie, była Hop Cola sukralozowa, Hop Cola Zero, która nie była słodzona aspartamem, była słodzona sukralozą, była po prostu o niebo lepsza od tych wszystkich aspartamowych napojów. I oczywiście są inne też napoje kolowe, dajmy na to właśnie no Pepsi. Pepsi jest o niebo lepszy od Coca-Coli, jeżeli chodzi o zerocukrowe napoje. Yy, Hop Cola nie jest już tą samą Hop Colą, ale nawet kurde Cola Original Intense Zero. On kurde, to jest też bardzo dobry przykład z Biedronki. Yy, reszta też jest raczej takie słabizna. No ale wszystkie te napoje oprócz tej starej Hop Coli łączył ten jeden fakt, że aspartam był tam naprawdę wyczuwalny. I tutaj właśnie też czuć to, że to jest słodzone aspartamem. Nic nie zakryje tego. Czy to byście tam dodali pięć procent soku cytrynowego, czy tam byście dodali, nie wiem jeszcze co tam jeszcze, żeby był słodzik, stewię, yy, czy nawet kurde sukralozę, o, bo jej tutaj brakuje. Nie zmieni faktu, że tutaj jest aspartam, który po prostu diametralnie zmienia smak. Ale no, jak mówiłem, smakowo jest jak najbardziej bardzo dobre. Jest to jak na razie najlepszy powrót przy okazji patrzenia na te wszystkie powroty, jakie były do tej pory. Yy, To jest najlepszy powrót, ale dopiero po Pepsi Twist z Zero Sugar, czy nawet klasycznej. Jeszcze raz, jeżeli chodzi wam o smak, to jest po prostu smak każdego typowego napoju cytrynowego, yy, jaki byście wzięli i napoju Zero Sugar. O, i wiecie, dzik, no mogę jeszcze dać Ultra Citrona, ale wiecie, tych wszystkich napojów Zero Sugar. Tylko że tutaj jeszcze jest wyczuwalny aspartam, który nie mówię, że wszystko tutaj psuje, ale no, dodaje temu takiego innego smaku, więc Jeżeli miałbym być z wami szczery, bardzo fajny powrót, ale chciałbym po prostu, żeby to była wersja cukrowa, dlatego że aspartam, no po prostu ja nie mam zaufania do tego słodzika. Nie wiem, jakbyście bardzo, kurde, wychwalali ten słodzik, ja do niego nie mam po prostu... Yy, nie zasmakował mi. Nie mówię, że kurde on jest zły, on yy, jest na pewno jednym z najbardziej kontrowersyjnych słodzików, jaki istnieje do tej pory, ale no nadal to jest słodzik, nadal to jest alternatywa dla cukru, więc co? Jak najbardziej mogę polecić, jest lepszy od y, Fanty Tutti Frutti, którą testowałem y, te dwa dni temu, bo ja jeszcze musiałem dokupić tę Fantę Zero Sugar y, cytrynową, bo zauważyłem ją dopiero wczoraj, że była w Top Markecie. Ogólnie tak się fajnie złożyło, że w Top Markecie pojawiła się Fanta Zero Sugar, a w Lewiatanie Fanta Tutti Frutti. No i no wiecie, no i jak to ja zwykle bywa, no kurde miałem takie, co to jest za produkt, a potem kurde nazajutrz mi pokazała się reklama, że wiecie, że mamy do dyspozycji konkurs i Fancie możesz wygrać coś takiego i coś tego i to wszystko było w tych kolorach Fanty, więc dlatego ja sobie tak pomyślałem też ty, a może kurde jeszcze to nie koniec jest tych wszystkich yy, nowości od Fanty. Dzięki za oglądanie, widzimy się następnym razem. Ja to z przyjemnością wypiję. No po prostu, to, co tu dużo mówić po prostu.